Co tam masz? Kozę? Małą guzkę. Prawda, że urocza? Jesteście już o krok od tytułu mistrza i 100 tysięcy. I samochodu. Mazdy RX-8. Dziś troje z was odpadnie. Gotowi do kolejnego zadania? Nie? Niestety, następne zadanie nie jest tak urocze jak ta kowska. Oto co Was czeka. Musicie wydoić te kozy. Mleko ma się znaleźć w szklance. Cierć litra koziego mleka. Wydaje się łatwe, prawda? Potem, kiedy już je wydoicie, musicie wypić to mleko. Dalej wydaje się proste. Nie będziecie jednak doić ku z rękoma. Wolno wam używać jedynie ust. Wylosowaliśmy już pierwszą parę i padło na Michaela i Sam. Podejdźcie tu. Codziennie piję mleko. Piłaś już kozie? Chyba jest pasteryzowane. Urządzenie do pasteryzacji znajduje się w kozie, głęboko w środku. Ochyda. Oh, Gotowi? Boi się. Dalej, Summer, nie przejmuj się nim Ja piórkuję Dalej, Summer Summer prowadzi Teraz Mike prowadzi Znowu Summer Nie wylej niczego na stół, ostrożnie Michael wlewa wszystko do szklanki Szybciej Wyprzedza cię, same. Świetnie, Mike Nabiera duże łyki Summer prędzej, bo się spóźniasz. Większe łyki. Mike już prawie skończył. Ale, ochyda. Dalej, Summer. Musiałam się schylać i przystawiać usta do kozich wymion. Nigdy w życiu nie przypuszczałam, że zmuszę się do czegoś takiego. Przekroczyłam wszelkie granice. Prędzej Summer, Mike jest już blisko. Pośpiesz się. Nie poddawaj się. Wygrałeś. Koniec. Widziałem jak walczy. Czuła obrzydzenie. Wiedziałem, że trudno się jej przemóc. Resztę już znacie. Fuj. Miło było znów cię widzieć. Mike wypije twoje mleko. Jak smakowało? Dobre, spróbuj. Nie skorzystam. Przykro mi, Summer, ale odpadasz. Nie lubię przegrywać. Byłam zła, że pokonał mnie Michael, który bez przerwy mnie obrażał. Wkurzyłam się, że nie wygrałam tego samochodu. Nie myślałam nawet o pieniądzach. Chciałam tylko to auto. Pomożesz mi? Aaron, masz plan? Będę mocno ssał i wypluwał mleko do szklanki. Dobry plan. Hayden, lubisz mleko? Nie, mam uczulenie na laktoty. Poważnie? Ale wypiję. Nie zaszkodzi ci? Nic mi nie będzie. Smakuje średnio. Zaczynamy. Nie wolno wam używać rąk. Za pierwszym razem ostrzeżenie, za drugim dyskwalifikacja. Gotowi? Dalej, Hayden. Aaron już trochę przelał. Hayden ma kłopoty. Co jest grane? Hayden, ruszaj się. Aaron Cię wyprzedza. Większe łyki Aaron jest już blisko facet umie się koncentrować Próbuj Aaron już to chyba robi, prędzej udawaj, że to słomka już po tobie Robiłem, co mogłem, ale ta koza nie chciała dawać mleka po prostu nic nie leciało Nie dawałem rady Prędzej, Hayden, zastosuj jakąś technikę. Trochę leci, musisz mocniej ssać. Właśnie tak. Na zdrowie. W połowie omal nie odpadłem. Przykro mi, Hayden, odpadasz. Miło było cię widzieć. Zły jestem, że mi nie wyszło. Bardzo się na sobie zawiodłem. Za to wygrałem w kategorii najmniejszej ilości wydajątego mleka. Tammy, doiłaś już kozy? Dorastałam na farmie. Naprawdę? Mieliśmy krowy i kury, ale nie kozy. Nigdy ich nie doiła. Piłaś kozie mleko? Jestem uczulona. Poważnie? Ja będę lepiej wyglądać w tym samochodzie niż on. Tak uważasz? Wczoraj od razu wybrałam dobry klucz. Zrobimy ci kopię, jak przegrasz. Musicie napełnić szklanki do czerwonej kreski. Zaczynamy. To niewydojone kozy mają w wymionach parę litrów mleka. Mark pierwszy. Temi sporo nabrała do ust. Mark bierze duże łyki. Dalej Temi. Sammy, don't give up. Nie poddawaj się. Kiedy zaczęłam ssać, nie było tak źle. Mleko od razu trysnęło. Ale nigdy w życiu nie przypuszczałam, że będę doić kozę ustami. Jeszcze trochę i po krzyku. Zasuwa jak szalony. Mark, jesteś jak dojarka. Dobrze. Mark wygrał. Pij mleko. Świetnie. Moja koza mi nie pomogła. Gratuluję. Ty nie musiałaś przynajmniej pić mleka. Niestety odpadasz z gry. Dobrze się bawiłaś? Przebierz mnie autkiem, jeśli wygra. Mam twój numer. Gratuluję, zostało was już tylko troje. Chodźmy stąd, jutro kolejny dzień zmagań.